Witam w drugim odcinku o wielomianach. W tym odcinku dowiemy się, jak możemy dodawać do siebie dwa wielomiany. Serdecznie zapraszam. Przejdźmy od razu do jakichś przykładów. Powiedzmy, że mamy wielomian w od x, który się równa x kwadrat plus trzy x plus jeden, no i drugi wielomian h od x, który się równa pięć x kwadrat plus cztery x plus x do trzeciej plus jeden. Chcielibyśmy dodać te dwa wielomiany. Ile będzie się równało w od x plus h od x? Zapiszmy to. Będzie się to równało x kwadrat plus trzy x plus jeden plus pięć x kwadrat plus cztery x plus trzy x do trzeciej plus jeden. No dobrze, ale jak teraz to do siebie pododawać? Czy możemy na przykład dodać x kwadrat do x i otrzymać na przykład x do trzeciej albo coś w tym stylu? No na pewno nie. Skoro tak, jak to robić? Chciałbym, żebyście zapamiętali, że x kwadrat, x i powiedzmy x do trzeciej to są kompletnie trzy różne wyrażenia. To, że każdy ma w sobie x, to nie znaczy od razu, że możemy je od tak do siebie dodać. Potraktujmy to jako zupełnie osobne obiekty. Niech x do trzeciej to będzie kwiatek, powiedzmy x kwadrat to kosz na śmieci, no i x to jabłko. Mamy w naszej sumie, skoro tak, tylko jeden kwiatek, jest to x do trzeciej, tak? jeden x do trzeciej. Za to mamy pięć koszy i jeden kosz, bo mamy pięć x kwadrat i x kwadrat. pięć koszy i jeden kosz to sześć koszy, czyli otrzymamy sześć x kwadrat. No a jak będzie w przypadku xów? Mamy trzy jabłka, no i cztery jabłka. Jak to dodamy do siebie, to otrzymamy siedem jabłek. Wynik to siedem xów. No i oczywiście dodajemy też liczby do liczb. jeden plus jeden to dwa. Pewnie wydaje wam się to komiczne, ale chcę wam pokazać, że dodawać do siebie możemy xy w tych samych potęgach. Zapiszmy skoro tak, ile to się będzie równało. Będzie się to równało x do trzeciej plus sześć x kwadrat plus siedem x plus dwa. Dobrze, to teraz zastanówmy się, ile będzie wynosiło w od x odjąć h od x. Zapiszmy sobie tą różnicę. Będziemy mieli x kwadrat plus trzy x plus jeden, czyli nasze w od x, odjąć, otwieramy nawias, pięć x kwadrat plus cztery x plus x do trzeciej plus jeden, zamykamy nawias. Jest to nasze h od x. Co zrobić z tym minusem? Otóż ten minus pomnoży nam każdy element w nawiasie. Pamiętajmy o tym, nie tylko pięć x kwadrat, ale też cztery x, x do trzeciej i jeden.
To pozbądźmy się tego nawiasu. Będziemy mieli x kwadrat plus trzy x plus jeden, czyli bez zmiany, odjąć pięć x kwadrat, odjąć cztery x, odjąć x do trzeciej, odjąć jeden. No to sobie to pogrupujmy. Mamy tylko jedno minus x do trzeciej. W x kwadratach mamy x kwadrat i minus pięć x kwadrat, w xach mamy trzy x i minus cztery x, no i liczby mamy jeden minus jeden. No to te jeden minus jeden to zero, od razu nam się zredukują. X do trzeciej jest samo, więc je przepisujemy. Mamy minus x do trzeciej. X kwadrat odjąć pięć x do kwadratu to jest minus cztery x kwadrat. Natomiast trzy x odjąć cztery x to minus x. A zatem nasz wynik to minus trzy x do trzeciej minus cztery x kwadrat odjąć x. W dodawaniu jest tak jak w odejmowaniu. Możemy to robić tylko pomiędzy x-ami o tej samej potędze. I wtedy zasada jest taka sama jak na normalnych cyfrach. dwa x powiedzmy odjąć pięć x to minus trzy x, bo dwa odjąć pięć to minus trzy. Po prostu przepisujemy tego x-a w jakiejś tam konkretnej potędze. To przejdźmy do kolejnego przykładu. W od x równa się pięć x do trzeciej plus sześć x do kwadratu plus dwa. H od x równa się siedem x do czwartej minus dwanaście x do trzeciej odjąć dwa plus x odjąć czternaście. Chcielibyśmy się dowiedzieć, ile to jest w od x plus h od x. Zapiszmy to. Będziemy mieli pięć x do trzeciej plus sześć x kwadrat plus dwa plus siedem x do czwartej minus dwanaście x do trzeciej minus dwa x kwadrat plus x odjąć czternaście. Pogrupujmy to sobie. X do czwartej jest tylko jedno. Za to x do trzeciej mamy pięć x do trzeciej, no i minus dwanaście x do trzeciej. Przy x kwadratach mamy sześć x kwadrat i minus dwa x kwadrat. X mamy tylko jednego, jest to plus x, no i liczby mamy plus dwa odjąć czternaście. Jeżeli to pogrupujemy, to otrzymamy siedem x do czwartej minus siedem x do trzeciej plus cztery x kwadrat plus x minus dwanaście. Teraz zastanowimy się, ile to jest w od x odjąć h od x. Znowu musimy to zapisać. Mamy pięć x do trzeciej plus sześć x kwadrat plus dwa, czyli w od x, odjąć, otwieramy nawias, siedem x do czwartej odjąć dwanaście x do trzeciej, odjąć dwa x plus x minus czternaście i zamykamy nawias. Tutaj znowu mnożymy wszystko przez minus. W od x nam pozostaje, czyli mamy pięć x do trzeciej plus sześć x kwadrat plus dwa. No ale jak wymnożymy przez minus, to będziemy mieli minus siedem x do czwartej plus dwanaście x do trzeciej plus dwa x minus x plus czternaście. Znowu sobie to wszystko pogrupujmy i wykonajmy działania dla xów o tych samych potęgach, no i dla liczb oczywiście. Otrzymamy wtedy minus siedem x do czwartej plus siedemnaście x do trzeciej plus osiem x kwadrat odjąć x plus szesnaście.
No to przejdźmy do ostatniego przykładu. W od x równa się x kwadrat plus jeden. H od x równa się trzy x do trzeciej plus x odjąć pięć. P od x równa się siedem x plus trzy. No i t od x równa się x do trzeciej minus jeden. Chcielibyśmy sobie policzyć w od x plus dwa razy h od x odjąć p od x plus cztery razy t od x. No to wypiszmy sobie to kolejno. W od x to x kwadrat plus jeden. dwa razy h od x to dwa razy trzy x do trzeciej plus x odjąć pięć. Minus p od x to minus razy siedem x plus trzy. No i cztery t od x to cztery razy x do trzeciej minus jeden. Tutaj taka sama zasada, jak mnożymy powiedzmy przez dwa, to musimy pomnożyć każdy element z nawiasu. No to wykonajmy te działania. Będziemy mieli x kwadrat plus jeden plus sześć x do trzeciej plus dwa x minus dziesięć minus siedem x minus trzy plus cztery x do trzeciej odjąć cztery. Pogrupujmy sobie tu wszystkie elementy. I jeżeli to zrobimy, będziemy mieli dziesięć x do trzeciej, ponieważ mamy sześć x do trzeciej plus cztery x do trzeciej, czyli dziesięć x do trzeciej, plus x kwadrat, bo x kwadrat jest samo jedne, minus pięć x, ponieważ mamy plus dwa x odjąć siedem x i odjąć szesnaście. I to jest właśnie nasz wielomian, którego szukaliśmy. Jak zatem widzicie, dodawanie i odejmowanie wielomianów nie jest trudne. Jedyne, o czym musicie pamiętać, to to, że jeżeli mnożymy przez coś wielomian, to mnożymy każdy element. Na przykład jeżeli przez minus, to mnożymy przez minus każdy element. A jeżeli przez dwa, to każdy element mnożymy przez dwa. No i druga zasada to taka, że liczby dodajemy do liczb, a xy dodajemy do xów o tej samej potędze. Nie możemy dodać x kwadrat do x, ale już możemy dodać x do czwartej do innego x do czwartej. Powiedzmy dwa x do czwartej plus trzy x do czwartej to pięć x do czwartej. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kontynuowania tego kursu. Serdecznie Was pozdrawiam.